Ecovacs Deebot X dwa Omni to robot sprzątający o nietypowym, kwadratowym kształcie, którego producent obiecuje dokładne sprzątanie także wzdłuż krawędzi oraz w rogach pomieszczeń. Precyzję czyszczenia uzupełnia system obrotowego mopowania OZMO Turbo dwa zero, ale także wysoka siła ssania oraz ciekawa stacja bazowa z systemem automatycznego opróżniania odkurzacza oraz czyszczenia nakładek mopujących. Wszystko to brzmi naprawdę kusząco, zatem sprawdźmy, jak Ecovacs Deebot X dwa Omni sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Zacznijmy od zestawu i budowy robota oraz stacji bazowej. W opakowaniu znajdziemy jeden worek na kurzu pojemności trzech litrów, dwie nakładki na mopa z mikrofibry, filtr, który można płukać wodą, przewód zasilający i szczotkę boczną. Nie otrzymujemy zatem zapasu akcesoriów i trzeba będzie je dokupić po wyeksploatowaniu zestawu startowego. Stacja bazowa wygląda bardzo klasycznie. Otwierając górną pokrywę, dostaniemy się do pojemników na brudną i czystą wodę. Są też przyciski pozwalające na uruchomienie lub wstrzymanie pracy robota, czy zainicjowanie opróżniania pojemnika na kurz. Worek na nieczystości schowano pod pokrywą z przodu, a przy podłodze znajduje się podstawa, po której robot wjeżdża do bazy. Całość wykonano z czarnego tworzywa ze srebrnymi akcentami. Jakość wykonania nie budzi zastrzeżeń i widać, że mamy do czynienia z flagowym produktem. Sam kolor obudowy może nie każdemu przypaść do gustu, ponieważ matowy plastik ma tendencję do szybkiego zbierania kurzu, co nie wygląda zbyt estetycznie. Podczas gdy stacja bazowa wygląda dość zwyczajnie, sam robot wyróżnia się na tle konkurencji. Producent postawił na bryłę przypominającą kwadrat, aby urządzenie lepiej radziło sobie ze sprzątaniem w narożnikach i przy krawędziach. Górna pokrywa jest mobilna, a po jej zdjęciu dostaniemy się do zbiornika na kurz i przycisków zasilania. Najwięcej dzieje się na przedniej krawędzi. Tutaj umieszczono wskaźnik kamery, czujnik trzy D True Detect i kamerę I V. Nieco z boku znajduje się lidar półprzewodnikowy. Zerknijmy jeszcze na spód robota. Producent postawił na gumowe koła, które mają chronić podłogę przed zarysowaniami. Patrząc od góry znajdziemy tutaj czujniki antyupadkowe i wykrywania dywanów, kółko, szczotkę boczną, zadziwiająco szeroką gumową szczotkę pływającą oraz oczywiście nakładki myjące. Jak widać, czujników jest całkiem sporo. Zaskoczyło mnie położenie sensora LIDAR odpowiedzialnego za laserowy pomiar odległości między robotem Deebot a otoczeniem, który zazwyczaj znajduje się na specjalnej wieżyczce na górze urządzenia. Tutaj umieszczono go na krawędzi, co skutkuje zmniejszeniem wysokości całej konstrukcji. Niskoprofilowa konstrukcja o średnicy trzydziestu dwóch centymetrów i wysokości dziewięć i pół centymetra umożliwia robotowi wjeżdżanie pod sofy i łóżka, jeszcze dokładniej czyszcząc obszar, w którym ukrywa się brud. Wracając jeszcze do stacji bazowej, warto zauważyć, że Deebot X dwa Omni samodzielnie czyści nakładki mopa w trakcie i po każdym sprzątaniu. Gdy robot wróci do bazy, mopy obrotowe mytą się czystą wodą, która pobierana jest z czterolitrowego pojemnika. Brudna woda pompowana do trzy i pół litrowego zbiornika na nieczystości. Co ważne, podczas mycia woda podgrzewana jest do pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, dzięki czemu czyszczenie jest jeszcze skuteczniejsze. Przejdźmy zatem do testów praktycznych, bo przecież te najbardziej interesują wszystkie osoby potencjalnie zainteresowane Zakupem robota sprzątającego Ecovacs Deebot X dwa Omni. Sprzęt został zaprojektowany w taki sposób, aby kompleksowo odkurzać powierzchnię oraz myć podłogi bez większej ingerencji użytkownika. Po ustawieniu maszyny w dogodnym miejscu wystarczy uzupełnić zbiornik na czystą wodę, no i rozpocząć sprzątanie. Nie jest to oczywiście urządzenie całkowicie bezobsługowe, bowiem należy regularnie napełniać pojemnik z czystą wodą, no i opróżniać ten z brudną. To szczególnie ważne, bo brudna woda zalegająca w pojemniku kilka dni naprawdę nieprzyjemnie pachnie. Podobnie jak inne roboty tej klasy, kurz zbierany jest do pojemnika, a następnie zasysany do worka znajdującego się w bazie. Tutaj częstotliwość opróżniania zależy od częstotliwości pracy i sprzątanej powierzchni. Producent podaje, że worek o pojemności trzech litrów trzeba wymienić co trzydzieści dni, no i są to dane uśrednione. Urządzenie podczas pracy zeskanuje pomieszczenia i stworzy mapę domu, a dzięki temu będziemy mogli sprzątać tylko wybrane obszary. Samo tworzenie mapy pomieszczeń jest szybkie i dość precyzyjne. Niestety omijanie przeszkód wciąż wymaga poprawy. Mniejsze przedmioty mogą być wciągnięte w szczotkę lub potrącone. Warto o tym pamiętać i zadbać o oczyszczenie podłóg przed rozpoczęciem sprzątania. Robot nie wykazuje problemów z rozpoznawaniem większych przeszkód, jak ściany, meble czy nogi od krzeseł. Obecnie jest też wykrywanie A I. Urządzenie reaguje w czasie rzeczywistym na pojawiające się przeszkody i system ten działa całkiem sprawnie. Ecovacs Deebot X dwa Omni sprawdzi się zarówno na płytkach, panelach, jak i dywanach. Nakładki mopujące unoszone są do góry w momencie wykrycia dywanu. Na twardych powierzchniach dotykają podłoża i wirują, aby usunąć możliwie najwięcej zanieczyszczeń. Producent chwali się dobrym czyszczeniem w narożnikach. Ziarna kawy umieszczone w newralgicznym miejscu zostały wciągnięte bezbłędnie. Również lekkie cząstki rozsypane na dywanach wciągane są wzorowo. W przypadku płytek zdarza się, że większe zabrudzenia są rozpraszane i niezbędne jest dwukrotne odkurzanie. Muszę pochwalić system mopowania. Urządzenie dokładnie czyści przy krawędziach. Większe plamy jak rozlana kawa czy sos również schodzą bez problemu, pod warunkiem, że nie są mocno zaschnięte. Jak wcześniej wspomniałem, robot dobrze operuje wokół mebli, ale miewa pewne problemy z rozpoznawaniem mniejszych przeszkód. Kable czy burty są trącane i przesuwane. Ten element wymaga jeszcze poprawy. Do sterowania funkcjami robota służy aplikacja Ecovacs Home i prawdę mówiąc średnia jej ocen w sklepie Google Play nie napawa optymizmem, natomiast no, musimy przyznać, że sami nie napotkaliśmy na żadne poważne problemy w trakcie testów. Znajdziemy tutaj większość funkcji znanych z innych robotów sprzątających, jak edycja mapy, dodawanie stref wolnych od czyszczenia czy regulację mocy ssania i przepływu wody. Dostępne są też ustawienia stacji bazowej, a większość funkcji można spersonalizować. Ecovacs Deebot X dwa Omni posiada wbudowaną kamerę, a obraz na żywo dostępny jest z poziomu aplikacji. To ciekawy sposób na podglądanie tego, co dzieje się w domu. Za pomocą wirtualnych przycisków można też wysłać robota w określone miejsce, aby monitorować dane pomieszczenie. Nie zabrakło też funkcji rozmowy głosowej. Robot korzysta z komunikacji dwukierunkowej. Dostęp do funkcji wideo można dodatkowo zabezpieczyć hasłem. Kolejną ciekawą funkcją zaimplementowaną w urządzeniu jest dedykowany asystent głosowy Iko. Za pomocą komend głosowych w języku polskim można aktywować wybrane funkcje robota, jak sprzątanie wybranych pomieszczeń. Ecovacs Deebot X dwa Omni kosztował w momencie premiery mniej więcej sześć tysięcy złotych. Teraz bardzo mocno potaniał i da się go kupić już za mniej więcej cztery tysiące złotych i mam świadomość tego, że to jest wciąż bardzo dużo pieniędzy.
Natomiast trzeba mieć świadomość tego, że mamy tutaj do czynienia z niemal kompletnym robotem sprzątającym, mającym w zasadzie wszystkie flagowe funkcje. Niemal, bo zabrakło na przykład systemu dozowania detergentu. Sprzęt ten charakteryzuje się na pewno bardzo dobrą mocą ssania, wysoką skutecznością mopowania i zdolnością do czyszczenia w trudno dostępnych miejscach. Z drugiej strony system rozpoznawania przeszkód nie zawsze działa idealnie i tu jest na pewno spore pole do poprawy. Co więcej, funkcja sprzątania A I często działa w dość nielogiczny sposób. Na szczęście w aplikacji można bardzo łatwo zdefiniować własny tryb sprzątania i dostosować działanie robota sprzątającego do własnych preferencji. Dzięki za oglądanie, niebawem na naszym kanale zagoszczą kolejne testy tego typu urządzeń. Do zobaczenia!